Cześć, witajcie, Adrian z tej strony. Ostatnio miałem przyjemność przeprowadzić kilka szkoleń z tematyki 5S. Tematyka dosyć prosta, chociaż temat dosyć ciekawy, czyli ten Basic Leanu. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że uczestnikami tego szkolenia byli ludzie 50+. Prawie w całej okazałości, ponad kilkadziesiąt osób, pracowników 50+. I to jest dopiero wyzwanie. Jak przekonać pracownika w pewnym wieku, że zmiany są potrzebne, że zmiany, które zrobią w sobie, które wdrożą, przyniosą zazwyczaj wartość dodaną. Nie chcę się tutaj rozwodzić na ten temat, na temat tego tematu szkolenia, ale o jednym chciałbym powiedzieć. Po szkoleniu, w luźnych rozmowach, w kuluarach podeszło do mnie trzech uczestników tego szkolenia, to byli bardzo sympatyczni panowie, i zapytali mnie: Panie Adrianie, czy jest szansa, żeby nagrał Pan filmik instruktażowy, jak przeprowadzić szkolenie, tak żeby uczestnicy nie zasnęli, tak żeby uczestnicy oprócz długopisu wynieśli jeszcze z tego szkolenia coś więcej. Słuchajcie, nigdy nie uważałem się za jakiegoś mówcę, oratora, chociaż no, radzę sobie jakoś z tymi publicznymi wystąpieniami dla kilku, kilkunastu bądź kilkudziesięciu osób. Jeżeli mam coś ciekawego do przekazania, to staram się to robić w taki sposób, żeby zaciekawić drugą osobę, słuchacza do tego, żeby sobie, no, można powiedzieć kolokwialnie, potem wygooglował pewne rzeczy albo dalej się dokształcił. I wydaje mi się, że chyba podejmę taką rękawicę i spróbuję taki tutorial nagrać, tak? Nie będę się rozwodził, bo oczywiście jest dużo więcej szkolących, bardziej profesjonalnych, zajmujących się tym na co dzień. Ja absolutnie tym się nie zajmuję na co dzień. Sprawia mi to nie lada przyjemność, jeżeli mam taką przyjemność, jeżeli mam taką okazję i zazwyczaj to robię, tak? Dlatego nagram taki odcinek, to co robię ja, jak zainteresować osobę, żeby po drugiej stronie dosyć mocno wsłuchiwała się w to, co się mówi i jak przekazuję tą wiedzę, nie na zasadzie kopiuj wklej z książki, tylko tak naprawdę na zasadzie życiowego doświadczenia, tego co widziałem w niejednym zakładzie, tego co mogę pokazać, oczywiście bazując na jakiejś prezentacji, na jakichś slajdach, ale to nie jest najważniejsze. Slajdy, prezentacja tylko pomaga. Niemniej jednak jest dużo rzeczy, które można przekazać tu i teraz w taki sposób, żeby ta osoba, nawet 50+, była tym zainteresowana żywo i chciała spróbować. Ja nie mówię, że od razu wyjdzie i będzie robić rewolucję Magdy Gessler. Nie w zakładzie. Wydaje mi się, że trzeba to robić wszystko z głową. Niemniej jednak chcę spróbować nagrać taki filmik. Mam nadzieję, że uda mi się to. Jeżeli macie jakieś pomysły, co powinno się w takim filmiku znaleźć, wrzućcie gdzieś tutaj na chmurkę, ewentualnie gdzieś tutaj na dół. Ja sobie to przeczytam, zapoznam się i mam nadzieję, że kogoś ten filmik zainteresuje, a być może komuś pomoże. Dzięki wielkie na teraz, także słyszymy się i widzimy w odcinku pod tytułem Jak szkolić, żeby szkolący nie zasnął. Trzymajcie się ciepło, miłej niedzieli, hej!